Dobra, chłopie, jak ja najlepszym Frankiem jestem. O, już więcej zgadło osób. Co będzie w tej skrzynce? A ja ci powiem sekundę przed otwarciem, ok? I zgadnę, i zgadnę. Wow, zgadł! Ami, Brawl Stars GG. Dałem łapeczkę w górę, dzięki typowy Janusz. Ty, same. Uwaga, patrz to. I co? I co? Tutaj może będą bonusy jakieś. Uwaga, uwaga, uwaga. I klikamy dalej. Uwaga, pyk. Jak tu Leon wypadnie. Hajs, <laughs> co chłop? Max Fun. Max Fun. Dzięki. Wspierający. Thank you very much, pozdrawiam cię serdecznie. I oczywiście Kamil Mądro, to mam cię zapisane. Dzięki za 25 zł. Chłop napisał hajs. Dzięki.
Zamaskowany dodasz 2J 8202 QJR 3 zł i 18 groszy.
Już dodaję. Dobra, klikamy w skrzynkę. Pyk. Ja! Co? Mamy legendę! Jest! LOL! Mamy pierwsza legenda nowa! <laughs> Co jest? Na live trafiona! Ja nawet dopiero zacząłem otwierać skrzynki. Jest! Mamy legendę! Druga! GG! Ja pitole, chłopie! Jak ja w szoku, gościu! Jest! Mamy legendę trafioną, GG! Ej, nie sądziłem, że teraz będzie legenda! Ja tutaj sobie kliknąłem w skrzynkę, tak o! Pa, chłopie! Sandy mamy! Ja.